Cześć, witam na kanale ArteriDesign. Mam dla Was 10 sprawdzonych pomysłów, które odmieniają każde wnętrze. Zostańcie ze mną, a dowiecie się, jak niewielkie zmiany mogą zrobić wielką różnicę. Zacznijmy od najprostszej metody. Malowanie ścian jasnymi kolorami. Jasne odcienie, takie jak biel, beż czy pastele, odbijają więcej światła, dzięki czemu pomieszczenie wydaje się większe i bardziej przestronne. Ta prosta zmiana zapewni Twojemu wnętrzu zupełnie nowe oblicze i doda optycznie więcej przestrzeni. Następnie przejdźmy do zasłon i ich prawidłowego zawieszenia. Karnisz możesz zamontować około w połowie długości od okna do sufitu lub tuż pod nim. Wyborem godnym uwagi jest użycie szyny sufitowej z maskownicą. Umożliwiają one zawieszenie zasłon na całej długości ściany, co tworzy wrażenie jednolitego, długiego okna. Taki efekt sprawia, że wnętrze wydaje się bardziej przestronne i harmonijne. Jeśli chodzi o materiały zasłon, to najlepiej wybrać te lekkie i jasne tkaniny, które przepuszczają dużo światła. Kolejny trik to lustra. Lustra odbijają światło i sprawiają, że pomieszczenie wydaje się dwa razy większe. Świetnie sprawdzą się naprzeciwko okna, aby odbijało naturalne światło lub na jednej ścianie wąskiego korytarza. To rozwiązanie jest nie dość, że praktyczne, to i stylowe. Możemy wybrać lustra w przeróżnych formatach i ramach, tak aby pasowało do naszego wnętrza. Wielofunkcyjne meble to must have w małych pomieszczeniach. Wybieraj meble, które pełnią więcej niż jedną funkcję. Na przykład łóżka z wbudowanym schowkiem, rozkładane stoły czy pufy, które służą jako schowek. Dzięki temu zaoszczędzisz miejsce i łatwiej będzie utrzymać porządek. Warto zainwestować w meble robione pod nas i pod nasze potrzeby, z przemyślanymi układami, tak aby móc wszystko w nich pomieścić. Często nie wszystkie meble dostępne w sieciówkach będą spełniać nasze oczekiwania, a bardziej utrudniać codzienne życie. Warto zamówić na przykład szafę pod sam sufit, tak aby schować niepotrzebne na ten okres sezonowe rzeczy, takie jak grube kurtki w okresie letnim. W takiej szafie istotne jest, aby było dużo miejsca na przechowywanie różnego rodzaju sprzętu, typu odkurzacz, mop, suszarka na pranie. Staraj się utrzymać otwartą przestrzeń i unikać zbędnych ścianek działowych. Jeśli to możliwe, połącz kuchnię z salonem lub jadalnią. Przezroczyste drzwi lub przesuwne ścianki szklane to także świetne rozwiązanie, które dodaje przestronności. Pamiętaj o minimalizmie i porządku. Unikaj zbędnych dekoracji i zakraconych powierzchni. Im mniej rzeczy na widoku, tym przestrzeń wydaje się większa. Postaw na funkcjonalne schowki i dbaj o to, by każdy przedmiot miał swoje miejsce. W małych wnętrzach duży dywan może pomóc w wyznaczaniu konkretnych stref, na przykład kącika wypoczynkowego czy jadalni.
Małe dywaniki mogą nie być w stanie skutecznie zdefiniować przestrzeń, co prowadzi do wizualnego chaosu. Zamiast kilku małych dywaników, które tworzą wizualne przecięcia i przerywają przestrzeń, jeden duży dywan pozwala na stworzenie jednolitej, nieprzerywanej powierzchni podłogi, co optycznie uspokaja wnętrze. Wybór dużego dywanu w małym wnętrzu to decyzja, która przyczynia się do stworzenia spójnego, harmonijnego i estetycznego wystroju. Duży dywan pomaga wizualnie powiększyć przestrzeń, zwiększa komfort użytkowania. Wybór mebli na wysokich i cienkich nóżkach pozwalają na widoczność podłogi pod nimi, co sprawia, że pomieszczenie wydaje się bardziej przestronne i mniej zagracone. Widoczna podłoga pomaga w stworzeniu wrażenia głębi i większej powierzchni. Meble na cienkich nóżkach wyglądają lekko i delikatnie, co zapobiega przytłoczeniu przestrzeni. Ciężkie, masywne meble mogą sprawiać, że małe pomieszczenia wyglądają na ciasne i zatłoczone. Oświetlenie odgrywa również kluczową rolę w optycznym powiększaniu przestrzeni. Wykorzystaj kilka źródeł światła. Sufitowe, stojące, stołowe i punktowe. Jasne, dobrze rozproszone światło sprawia, że pokój wydaje się większy. Zainstaluj także taśmy LED pod szafkami i półkami, aby dodać głębi. Podsumowując, optyczne powiększenie przestrzeni to kwestia kilku prostych trików, które mogą odmienić każde wnętrze. Jasne kolory, lustra, odpowiednie meble i dobrze dobrane oświetlenie to tylko niektóre z nich. Mam nadzieję, że te porady będą dla Was pomocne i inspirujące. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie pytania lub chcecie dowiedzieć się więcej, zostawcie komentarz poniżej.